Nowy Jork śpi, natomiast tu się coś dzieje, przynajmniej w moim zakresie, wiesz, i ten fakt, że spędziłem te 33 lata w Nowym Jorku, jakoś tutaj owocuje, wiesz, bo mam tą przeciwwagę, wiesz, skoro facet 33 lata rzeźbił w tym Nowym Jorku, z tego żył, to znaczy, że no, że coś zrobił, nie? I wiesz, no to co, jestem jedną nogą w Nowym Jorku, jedną nogą w Polsce, tak bym to powiedział. Chcę popierać te wszystkie działania, które wspomagają przyszłe pokolenia, przyszłe generacje. Ktoś musi przekazać ten torch. I wiesz, moje główne zadanie, jak już zresztą wspominałem w rozmowie z tobą wcześniejszej, jest inspirowanie młodych ludzi do tworzenia, do kreacji. Natomiast w dzisiejszych dniach z artyficjalną inteligencją, która za jednym psiknięciem kliku możesz sobie zrobić co chcesz, spowoduje, że wkrótce wszyscy będą mieli lobotomię mózgów. Kreatywność zaniknie. A tego się najbardziej obawiam, żebyśmy nie zaczęli być bateriami, tylko twórcami. I stąd moja udział w orkiestrze, wspomaganie dzieci, pomoc dzieciom, które potrzebują tej pomocy, artystyczna wypowiedź, tworzenie czegoś niekonwencjonalnego, przeniesienie malarstwa na modę, bo już tak trzeba, ponieważ każdy sobie może wydrukować w tej chwili plakat, wiesz, i mieć go gotowca, to tutaj się już nie da. Tu trzeba po prostu wejść fizycznie w materię, której nie da się wypuścić. A jeżeli masz 3D printera, no to tak, ale to za dużo kosztuje.
Pokaż teraz te buty.
Mariusz, pokaż buty. <laughs> Tak, bo Leszek, ja tu już...
Ty o nich mów, ty pokazuj, a ty o nich mów.
Ja mówię, okej. No wiesz, w tym roku, ponieważ zdecydowałem się na to są buty damskie, prawda? Stwierdziłem, że namalowanie orchid w zimowym pejzażu, a są to buty typowo zimowe, dodaje się, wiesz, idzie pani w śniegu, białym śniegu, który trwa 2 godziny w Opolu i nagle, wiesz, orchidy ma na nogach. Buty są niekonwencjonalne, bo wyglądają tak, jakby były ręcznie malowane, nie są zrobione w fabryce w Chinach, są zrobione przez wybitnego twórcy Janusza Gilewicza, który jest prekursorem malowania na skórze. Od lat wielu, od lat 33. <laughs>